Mikołaju, piszę do ciebie lista.
Mikołaju, rózga to nie jest prezent dla mnie, bo byłam miła, grzeczna, rodzinna i serdeczna.
Nienawidzę cię! Żegnaj więc!
Pamiętasz, stary dziadzie, utopię cię w wodospadzie.
Chyba się nie znamy, bo uczula mnie ta rózga, w mym sercu wielka pustka, tak bardzo mnie zawiodłeś, przez tyle lat trafiałeś we wszystkie me zachcianki, a teraz odjebałeś niemały shit z tej bajki.
Nie przyjechałeś i co ja zrobię? Chciałam iPhone'a, najnowszy model.
Łukasie święty, chcę, byś wiedział, że tak bardzo dzisiaj zawiodłeś mnie. W liście pisałam, chcę Brada Pitta. Dałeś zapchlonego chomika.
Tak dobrze znamy się, Mikołaju, masz jeszcze jedną szansę.
Zjebałeś mi te święta, ja wiem, jestem walnięta, ja nie wiem, jak to zniosę. Wolałabym hmm, kalosze, karkonosze, dwa grosze i bambosze, wszystko prócz tej rózgi, na przykład hmm,
Te szlugi paliła i alkohol spożywała. Teraz nie proś, nie przepraszaj, buty mam, a torebkę, a torebkę kupię sobie sama.
Myślałam, że się lubimy, ale to już nieważne. W takim razie ja się obrażam, żegnam i ciebie nie pozdrawiam.
I żeby nie było, ja starałem się naprawdę, co w zamian otrzymałem, jest doprawdy śmiechu warte. W tym roku byłem grzeczny i robiłem rzeczy dobre, a teraz czuję się, jakby ktoś mi splunął w mordę. Nikomu nie szkodziłem, nikogo nie bluzgałem i nawet godziny dla seniorów szanowałem.
I przysyłasz skrzata w takim momencie, no! Mały, ale wciąż świadek.
kawę, kole, kinder, pianki, żelki, milkę, kawę, kole, kinder, pianki, Żelki Milkę, niech mnie ktoś uszczypnie i ta rózga zniknie, daj mi jakiś feedback i to jak najszybciej.
I kończę za długi ten list. Nie pozdrawiam i bez poważania. Nie pozdrawiam i bez poważania.